Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Teraz kolejna część dwudziestu czterech godzin męki naszego Pana Jezusa Chrystusa, zapisane przez Luizę Piccaretti. Luiza Piccarreta, mała córeczka woli Bożej. Ustanowienie Eucharystii. Mój Jezu, moja radość i moje upodobanie, widzę, że Twoja miłość biegnie i to biegnie gwałtownie. Podnosisz się, przepełniony bólem, i nieomalże pędzisz do ołtarza, gdzie chleb i wino czekają na konsekrowanie. Jezu mój, moja radość i moje upodobanie, widzę, że Twoja miłość biegnie i to biegnie gwałtownie. Podnosisz się, przepełniony bólem. Nieomalże pędzisz do ołtarza, gdzie chleb i wino czekają na konsekrowanie. Widzę Cię, moje serce, jak przyjmujesz i całkowicie nową, nigdy dotąd niewidzialną powierzchowność. Twoja boska osoba przybiera czuły, łagodny i kochający wygląd. Twoje oczy rozbłyskują światłem silniejszym, niż gdyby były słońcem. Twoja zaróżowiona twarz promienieje. Twoje wargi śmieją się i płoną miłością. Twoje twórcze dłonie podejmują dzieło tworzenia. Widzę Cię, moja miłości, całkowicie przeobrażonym. Twoja boskość wydaje się przelewać z Twojego człowieczeństwa. Pędzisz do ołtarza, gdzie chleb i wino czekają na konsekrowanie. Moje serce i moje życie, Jezu, Twoja powierzchowność, jakiej nikt dotąd nie widział, przyciąga uwagę wszystkich apostołów. Usidleni zostali słodkim oczarowaniem i nie mają nawet odwagi odetchnąć. Twoja słodka mama przybiega w duchu do stóp ołtarza, aby zachwycić się objawami Twojej miłości. Aniołowie zstępują z nieba, pytając się jeden drugiego, cóż to jest, cóż to jest? To są prawdziwie niespotykane i prawdziwie niezmierne rzeczy. Bóg, który stwarza nie niebo ani ziemię, ale samego siebie. I to w czym? W rzeczach całkowicie najprostszych, w okruchu chleba i w odrobinie wina.
Bóg, który stwarza nie niebo ani ziemię, ale samego siebie. I to w czym? W rzeczach całkowicie najprostszych. W okruchu chleba i w odrobinie wina. Aniołowie stwarza nie niebo ani ziemię, ale siebie samego. Gdy wszyscy zgromadzeni wokół Ciebie, o nieugaszona miłości, widzę, jak bierzesz chleb w swoje ręce, jak ofiarowujesz go Ojcu. I słyszę Twój najsłodszy głos, gdy mówisz: Ojcze, święty Ojcze, niechaj będą Ci oddane dzięki, bo Ty zawsze udzielasz odpowiedzi swojemu Synowi. Święty Ojcze, niechaj Twoja myśl podąży w ślad za moją. Pewnego dnia posłałeś mnie z nieba na ziemię, abym się wcielił w łono mojej mamy, żeby przyjść i zbawić nasze dzieci. Teraz pozwól mi wcielić się w każdą hostię, w każdą z hostii, aby kontynuować ich zbawienie i być życiem każdego z moich dzieci. Czy widzisz, o Ojcze? Pozostało mi zaledwie kilka godzin życia. Któż miałby serce pozostawiać moje dzieci sierotami i osamotnionymi? Mają oni wielu wrogów, ciemności, pasje, słabości, jakie są ich udziałem. Kto im pomoże? O proszę, ja błagam Cię, abyś mi pozwolił pozostać w każdej hostii, abym był życiem każdej z nich i tym samym zmusił do ucieczki ich wrogów, abym był ich światłem, siłą i pomocą we wszystkim. W przeciwnym razie, gdzie oni pójdą? Kto im pomoże? Nasze dzieła są odwieczne. Moja miłość jest nieprzeparta. Ja nie mogę ani też nie chcę opuścić moich dzieci. Ojciec jest poruszony czułym i wzruszonym głosem Syna. Zstępuje z nieba. Jest już na ołtarzu i w zjednoczeniu z Duchem Świętym współdziała z Synem. A Jezus dźwięcznym i wzruszonym głosem wypowiada słowa konsekracji i nie opuszczając samego siebie, stwarza samego siebie w chlebie i winie.
Następnie udzielasz, Jezu, komunii Twoim apostołom i wierzę, że Twoja niebieska mama nie pozostała bez otrzymanych, bez otrzymania Ciebie. Och Jezu, niebiosa chylą się nisko i wszyscy skłaniają Ci akt adoracji w Twoim nowym stanie całkowitego unicestwienia. Mój słodki Jezu, gdy Twoja miłość odpoczywa ukontentowana, że nie pozostało już nic, czego nie należałoby uczynić, ja widzę, o moja dobroci, na tym ołtarzu hostie, które będą zawsze aż do końca wieków i w każdej z nich wyryta cała Twoja bolesna męka, ponieważ stworzenia na wybuchy Twojej miłości przygotowują dla Ciebie wybuchy niewdzięczności i ogrom zbrodni. A ja, serce mojego serca, chcę być zawsze z Tobą, w każdym tabernakulum, we wszystkich puszkach i w każdej konsekrowanej hostii, jaka kiedykolwiek będzie aż do końca świata, ażeby wydobywać z siebie akty zadośćuczynienia, odpowiednio do przykrości, jakie otrzymujesz. O Jezu, rozmyślam nad Tobą w Twojej świętej hostii i gdy widzę Cię w Twojej zachwycającej postaci, całuję Twoje majestatyczne czoło, ale całując Cię, czuję ukłucia cierni. O mój Jezu, w tej świętej hostii ile stworzeń nie oszczędza Ci cierni. Przychodzą przed Ciebie i zamiast posyłać Ci hołdy w postaci swoich dobrych myśli, posyłają Ci swoje złe myśli. A Ty ponownie opuszczasz swoją głowę, tak jak podczas męki, aby przyjąć i zaakceptować ciernie tych złych myśli. Och, moja miłości, przybliżam się do Ciebie, aby dzielić z Tobą Twoje boleści. Składam wszystkie moje myśli w Twym umyśle, ażeby usunąć te ciernie, które tak bardzo Cię zasmucają. Niechaj każda z moich myśli pofrunie do każdej z Twoich myśli i niech uczyni akt zadośćuczynienia za każdą złą myśl i tym samym niechaj przyniesie wytchnienie Twojemu zasmuconemu umysłowi. Jezu, moja dobroci, całuję Twoje cudowne oczy i widzę Twoje kochające spojrzenie skierowane na tych, którzy przychodzą przed Ciebie, oczekujące na otrzymanie w zamian ich spojrzenia miłości.
A iluż przychodzi przed Ciebie i zamiast spoglądać na Ciebie i poszukiwać Cię, oni patrzą na rzeczy, które odwracają ich uwagę i tym samym pozbawiają Cię radości z wymiany spojrzeń miłości. Ty płaczesz, a gdy ja całuję Cię, czuję, że moje wargi są wilgotne od Twoich łez. Mój Jezu, nie płacz, chcę złożyć moje oczy w Twoich, ażeby dzielić z Tobą te boleści i żeby płakać z Tobą. I chcąc oddać zadośćuczynienie za wszystkie roztargnione spojrzenia stworzeń, ja ofiarowuję Ci moje spojrzenia, zawsze tylko utkwione w Tobie. Jezu, moja miłości, całuję Twoje przenajświętsze uszy i widzę teraz, że chcesz słuchać tego, o co stworzenia Cię proszą, aby móc ich pocieszyć. Ale zamiast tego oni posyłają do Twoich uszu modlitwy źle wypowiadane, wypełnione brakiem zaufania, modlitwy odmawiane z przyzwyczajenia. I w tej świętej hostii Twój słuch bardziej jest molestowany niż wówczas w czasie prawdziwej męki. O mój Jezu, ja chcę wziąć wszystkie harmonie nieba i złożyć je w Twoich uszach, aby oddać Ci zadośćuczynienie. I chcę złożyć moje uszy w Twoich, nie tylko żeby dzielić z Tobą te boleści, ale by ofiarować Ci mój nieskończony akt zadośćuczynienia i przynieść Ci pocieszenie. Jezu, moje życie, całuję Twoje przenajświętsze oblicze. Widzę, jak krwawi, jest poorane i opuchnięte. Stworzenia, o Jezu, przychodzą przed świętą hostię i swoimi nieprzyzwoitymi postawami, złymi rozmowami, zamiast oddawać Ci honor, wydają się posyłać Ci uderzenia i pluć na Ciebie. A Ty, jak podczas męki, przyjmujesz to z pełnym spokojem i z cierpliwością i wszystko znosisz. O Jezu, chcę przybliżyć moją twarz do Twojej, nie tylko żeby Cię całować i otrzymać wszystkie obelgi, jakie otrzymujesz od stworzeń, aby, ale aby dzielić z Tobą wszystkie Twoje boleści. Chcę Cię pogłaskać moimi rękami, wytrzeć plwociny i mocno przycisnąć Cię do swojego serca.
A z mojej osoby chcę zrobić wiele maleńkich figurek i umieścić je przed Tobą, jak wiele dusz, które Cię adorują, oraz przekształcić moje ruchy w nieskończony akt upadania przed Tobą na ziemię, aby czynić zadośćuczynienie za hańbę, jaką otrzymujesz od wszystkich stworzeń. Mój Jezu, całuję Twoje przenajświętsze wargi. Widzę, że zstępując sakramentalnie do serc Twoich stworzeń, zmuszony jesteś spocząć na wielu ostrych, nieczystych, złych językach. Och, jakże gorzkim Cię czynią. Czujesz się, jakbyś był zatruty przez te języki. A jest nawet jeszcze gorzej, gdy wstępujesz do ich serc. O Jezu, o Jezu, jeśli by to było możliwe, to chciałbym być w ustach każdego stworzenia i przemienić w uwielbienie wszystkie obelgi, jakie od nich otrzymujesz. Moja utrudzona dobroci, całuję Twoją przenajświętszą głowę. Widzę, że jest zmęczona i wyczerpana i całkowicie pochłonięta swoim dziełem miłości. Pytam, powiedz mi proszę, co Ty robisz? A Ty, moje dziecko, w tej hostii pracuję od rana do wieczora, tworząc łańcuchy miłości. I gdy dusze przychodzą do mnie, ja przywiązuję je do mojego serca. Ale czy Ty wiesz, co oni mi robią? Wielu wykręca się siłą, krusząc moje łańcuchy miłości. A ponieważ te łańcuchy są przytwierdzone do mojego serca, ja jestem torturowany i to do kresu wytrzymałości. Również rozrywając moje łańcuchy, czynią oni moje dzieło bezużytecznym, oglądając się za łańcuchami stworzeń. A robią to nawet w mojej obecności, wykorzystują mnie, żeby osiągnąć swój cel. Sprawia mi to straszliwy ból. Doprowadza do utraty przytomności i przyprawia o szaleństwo. Jak bardzo Ci współczuję, o Jezu. Twoja miłość jest jakby przyparta do muru i żeby Cię uwolnić od przykrości, jakie otrzymujesz od tych dusz, proszę, połącz moje serce z tymi porozrywanymi przez te dusze łańcuchami, abym mogła zamiast nich zanieść Ci odwzajemnienie miłości.
Mój Jezu, mój boski strzel, strzelcze, całuję Twoją pierś. Ogień, jaki w niej zawierasz, jest taki, że po to, aby dać niewielkie ujście płomieniowi, umożliwić sobie małą przerwę w pracy, zaczynasz prowadzić grę z duszami, które przychodzą do Ciebie i rzucasz strzały miłości, które wychodząc w Twojej piersi są kierowane prosto na nich. Twoją grą jest tworzenie strzał, grotów, błyskawic i gdy trafią one duszę, sprawia Ci to radość. Ale wiele, wielu, o Jezu, odrzuca je, posyłając Ci w zamian strzały zimna, groty oziębłości i błyskawice niewdzięczności. Zadaje Ci to taki ból, że gorzko płaczesz. Och Jezu, tutaj jest moja pierś gotowa dla otrzymania nie tylko Twoich strzał przeznaczonych dla mnie, ale również tych odrzucanych przez inne dusze. Tak więc już więcej nie będziesz pokonywany w Twojej grze miłości. Tym samym będę również czyniła zadośćuczynienia za zimno, za oziębłość i za niewdzięczność, jakie od tych dusz otrzymujesz. Och Jezu, całuję Twoją lewą rękę i zamierzam oddać zadośćuczynienia za wszystkie niewłaściwe i bezbożne dotknięcia uczynione w Twojej obecności. Ja błagam Cię, abyś zawsze przyciskał mnie mocno do swojego serca. Och Jezu, całuję Twoją prawą rękę i zamierzam czynić zadośćuczynienia za wszystkie świętokradztwa, zwłaszcza za niewłaściwe celebrowanie mszy świętej. Ileż to razy moja miłości były zmuszony do zstępowania z nieba do niegodnych rąk i piersi, i nawet jeśli odczuwasz mdłości, będąc w takich rękach, miłość zmusza cię do pozostania. Nawet jeszcze bardziej w niektórych z Twoich ministrów znajdujesz tych, którzy odnawiają Twoją mękę, ponieważ sami, ponieważ swoimi niespotykanymi przestępstwami, świętokradztwami popełniają bogobójstwo. Jezu, jak straszliwie jest nawet myśleć o tym, ale na nieszczęście, tak jak podczas męki, gdy byłeś w rękach Żydów, pozostajesz w tych niegodnych rękach jak cichy baranek czekający ponownie na swoją śmierć i również na ich nawrócenie.
Och Jezu, jak bardzo cierpisz. Chciałbyś, aby kochająca ręka uwolniła Cię od tych żądnych krwi rąk. O Jezu, gdy znajdujesz się w tych rękach, ja błagam Cię, żebyś zawołał mnie bliżej do siebie, a dla oddania Ci zadośćuczynienia ja przykryję Cię czystością aniołów, pokropię Cię aromatem Twoich cnót, aby zmniejszyć mdłości, jakie odczuwasz, będąc w tych rękach, i dam Ci moje serce jako ucieczkę i miejsce schronienia. Podczas gdy Ty będziesz we mnie, ja będę się modliła za kapłanów, aby byli Twoimi godnymi ministrami. Amen. <clears throat> O Jezu, całuję Twoją lewą stopę i zamierzam czynić zadośćuczynienia za tych, którzy przyjmują Cię z przyzwyczajenia, jak również bez należytego przygotowania. O Jezu, całuję Twoją prawą stopę i zamierzam czynić zadośćuczynienia za tych, którzy przyjmują Cię po to, aby Cię znieważyć. O, proszę, gdy mają odwagę tak postępować, ja błagam Cię, żebyś powtórzył cud, jaki uczyniłeś dla Longinusa. Tak jak jego uzdrowiłeś i nawróciłeś przez dotknięcie krwią, jaka wypłynęła z Twojego serca, przebitego włócznią, ten sam sposób swoim sakramentalnym dotknięciem przemień zniewagi w miłość, a tych, którzy Cię znieważają, w tych, którzy Cię kochają. Och Jezu, całuję Twoje najsłodsze serce, do którego zlewane są wszystkie zniewagi i zamierzam czynić zadośćuczynienia za wszystko, aby dać Ci w zamian miłość za wszystkich i aby dzielić z Tobą Twoje boleści, zawsze razem z Tobą. O niebieski strzelcze, jeśli czyniąc zadośćuczynienia przeoczyłam jakąkolwiek zniewagę, to błagam Cię, zamknij mnie w swoim sercu i w swojej woli, aby mogła oddać zadośćuczynienia za wszystko. Będę się modliła do słodkiej mamy, aby mnie zawsze trzymała blisko siebie i będę czyniła zadośćuczynienia za wszystko i za każdego. Będziemy Cię razem całowały i ochraniając Cię, będziemy odpychały od Ciebie fale goryczy, jakie otrzymujesz od stworzeń. O proszę, o Jezu, pamiętaj, że również ja jestem biedną, grzeszną duszą. Zamknij mnie w Twoim sercu i łańcuchami swojej miłości nie tylko uwięź mnie, ale zwiąż jedno obok drugiego moje myśli, moje uczucia, moje pragnienia.
Przytwierdź moje ręce i moje stopy do Twojego serca, abym nie miała innych rąk, innych stóp, jak tylko Twoje. I tak moja miłości, moim więzieniem będzie Twoje serce. Moje łańcuchy będą utworzone z miłości. Twoje płomienie będą moim pokarmem. Twój oddech będzie moim. A ogrodzeniem zabezpieczającym mnie od wyjścia na zewnątrz będzie Twoja przenajświętsza wola. Tak więc nie będę widziała nic oprócz płomieni, nie będę dotykała niczego prócz ognia. I dając mi życie, będą mi one dawały śmierć, tak jak te, od których Ty cierpisz w świętej hostii. Ja dam Ci moje życie i tak podczas gdy pozostanę zamknięta w więzieniu w Tobie, Ty zostaniesz zwolniony, przebywając we mnie. Czyż to nie jest Twoją intencją, zamykając siebie samego w więzieniu hostii, aby być wpuszczonym przez dusze, które Cię otrzymują i stać się w nich żywym? A teraz jako znak miłości proszę, pobłogosław mnie. Daj mojej duszy mistyczny pocałunek miłości, a ja przylgnę i przytulę się do Ciebie. O moje słodkie serce, spostrzegam, że gdy ustanowiłeś Przenajświętszy Sakrament, widząc wprawdzie ogrom niewdzięczności, wykroczeń, stworzeń wobec wybuchów Twojej miłości, jakkolwiek zraniony i rozgoryczony, Ty nie cofasz się, a raczej chcesz zatopić wszystko w potędze swojej miłości. Widzę Cię, o Jezu, jak udzielasz samego siebie apostołom, a następnie mówisz, że oni również muszą czynić to, co Ty czyniłeś, udzielając im mocy konsekracji. Wyświęcasz ich kapłanami i ustanawiasz inne sakramenty. Dopilnowujesz wszystkiego i czynisz zadośćuczynienia za wszystko. Za źle głoszone kazania, za sakramenty administrowane i otrzymywane bez należytego przygotowania, co pozbawia jej należytych efektów, za pomyłkowe powołania kapłanów, zarówno z ich strony, jak i ze strony tych, którzy ich wyświęcali, nie stosując wszystkich środków, ażeby rozpoznawać prawdziwe powołanie. Ach, nic nie uchodzi Twojej uwadze, o Jezu, a ja zamierzam iść za Tobą i czynić zadośćuczynienia za wszystkie te przewinienia.
Potem, gdy dopełniłeś wszystkiego, zbierasz swoich apostołów i wyruszasz do ogrodu Getsemani, aby rozpocząć swoją bolesną mękę. Będę szła za Tobą we wszystkim, aby Ci dotrzymać wiernego towarzystwa. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.